Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchaj, mamy sobotę 13 sierpnia. Jak widzisz po wejściu na Flashscore, meczy co niemiara. Bukmacher 1, 2, 5, 10 zachęcają Cię do gry, żebyś oczywiście skorzystał, bo są tysiące meczy dzisiaj do zagrania. Mam dla Ciebie jedną banalnie prostą radę, żeby nie stracić dzisiaj pieniędzy. Nie graj pierwszych kolejek. Zakoduj sobie, że nie gra się pierwszych kolejek, ponieważ bukmacherzy wystawiają te kursy kompletnie z czapy. Sami nie wiedzą do końca, jak dana drużyna zagra, więc opierają swoje prawdopodobieństwo i przypuszczenia na poprzednim sezonie. Także nie daj się nabierać na takie rzeczy, a zobaczysz, jak dużo pieniędzy uda Ci się choćby dzisiaj zaoszczędzić. Jeśli mi nie wierzysz, to wejdź sobie dzisiaj o godzinie na przykład 22 na Flashscore, kliknij sobie kursy i zobaczysz, jak dużo meczy tam, gdzie ligi grają dopiero pierwszą kolejkę, kończy się mega sensacyjnymi wynikami. Teoretycznie mega sensacyjnymi, bo w kolejnych kolejkach może się okazać, że ktoś, kto był skazywany na totalną porażkę, gra świetnie i osiąga bardzo dobre wyniki. Więc bardzo Cię proszę, nie dotuj dziada, nie sponsoruj mu katamarana na Bora Bora i innych destynacjach bardzo ekskluzywnych. Nie graj pierwszych kolejek. Taka drobna ode mnie rada, a zobaczysz, jak dużo pieniędzy oszczędzisz. Miłego dnia, cześć.